Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Po pierwsze chcielibyśmy podziękować za zainteresowanie się naszym produktem, a mianowicie choinkami do samodzielnego złożenia. Instrukcja złożenia tych choinek jest moim zdaniem relatywnie prosta. Wystarczy się upewnić, że mamy te wszystkie elementy. To jest trzy elementy gwiazd, dwa elementy takich łączników oraz główne szkielety choinki, no i żebra takie w formie gwiazdy. Dobrze, bierzemy po prostu te największe elementy, bo złożymy najpierw choinkę tą większą. Te dwa elementy należy jeden drugi w siebie wsunąć. Nie potrzeba żadnego kleju, ponieważ jest to montaż bezklejowy. Potem bierzemy te oto właśnie żeberka. Upewniamy się, bo jak widać tutaj jest zaokrąglone końcówki, tutaj są takie pod kwadrat, żeby tymi końcówkami kwadratowymi wciskać właśnie ten szkielet. Można użyć troszkę siły, nie za dużo, żeby nie uszkodzić choinki. Wciskamy jedno w drugie, co tworzy dosyć taką stabilną konstrukcję, nie wymagającą dodatkowego klejenia. Po czym bierzemy części gwiazd, wciskamy jedno w drugie. Mogą wchodzić trochę pasownie, z tego właśnie względu, że jest to projekt, który nie wymaga użycia kleju. I oto mamy choineczkę numer 1. Choinka numer 2 wymaga może troszkę więcej cierpliwości. Trzeba po prostu wziąć te elementy i włożyć wszystkie w tą podstawę. Trzeba się upewnić, że wszystkie elementy się ze sobą łączą. Po czym trzeba wziąć ten oto krzyżyk. Tu trzeba troszkę cierpliwości, żeby wszystkie ramiona weszły właśnie w ten krzyż. Po czym wsadzamy gwiazdę i dociskamy ten pierścień, co również dociśnie te wierzchołki, dociskając gwiazdę. Tym sposobem mamy dwa elementy złożone w całość, nie wymagające klejenia. Dziękujemy za uwagę.